Cześć, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Dzisiaj wracam do Was z tematyką jesiennych inspiracji, ale takiej wersji inflacyjnej, można powiedzieć, ponieważ pogadamy sobie dzisiaj e, o zapachach, ale również zrobimy sobie pięć różnych makijaży. Do dzisiejszego odcinka zaprosiła mnie marka Paryskie Perfumy, poprosiła, abym przetestowała i sprawdziła i przedstawiła na swoim kanale ich produkty, więc troszeczkę Wam o nich opowiem. Na koniec odcinka będę miała dla Was kod rabatowy na te produkty e, i zrobimy sobie pięć makijaży inspirowanych właśnie tymi zapachami, ale wciąż jesiennych. Jak udało mi się wykonać ten challenge? Zapraszam Was do oglądania. I powiedziałam Ci o zapachach w wydaniu inflacyjnym, ponieważ będziemy rozmawiać o zapachach w bardzo przystępnych cenach. Marka Paryskie Perfumy produkuje zapachy inspirowane znanymi, popularnymi zagranicznymi zapachami, takimi jak Dior, Chanel czy Yves Saint Laurent. Te zapachy tworzone są na bazie tych samych nut zapachowych, tych samych składników, ale są no, diametralnie tańsze. W związku z tym możemy pozwolić sobie na używanie zapachów na co dzień, nie tylko od święta. Możemy pozwolić sobie na to, aby stworzyć sobie kolekcję różnych zapachów, żeby mieć właśnie te zapachy na różne okazje. Jakiś lżejszy na co dzień, jakiś bardziej bogaty na wieczór, jakiś jeszcze inny na randkę, więc możemy sobie pozwolić na to, aby stworzyć sobie taką swoją mini kolekcję zapachów. I te zapachy można zamówić w trzech różnych pojemnościach. Tutaj mamy ponad sto mililitrów, sześćdziesiąt mililitrów i moje, moje ulubione trzydzieści pięć. No zobaczcie, jak to słodko wygląda. <laughs> I nie wiem jak wy, ale ja generalnie nie przepadam za zmianą zapachów w zależności od pory roku. Zazwyczaj mam tak, że przez cały rok używam tych samych, tych, które podobają mi się najbardziej. Może dlatego, że nie jestem jakąś wielką zwolenniczką mega ciężkich, pudrowych czy słodkich zapachów, dlatego wybieram na co dzień, jak i od święta takie nieco lżejsze nuty. Więc pokażę Wam dzisiaj takie zapachy, które zarówno są fajne takie na co dzień, świeże, niekoniecznie typowo jesienne, ale też kilka takich, które mają w sobie jakąś taką fajną, lekko jesienną, otulającą nutkę. To zacznijmy sobie od tego maluszka, bo to jest idealny jesienny zapach w mojej opinii i jest to Calvin Klein Obsessed. I to jest, ach, to jest bardzo, bardzo oryginalny zapach w moim odczuciu. On ma w sobie dużo takiej świeżości, takiej cytrusowej, takiej kwaskowości troszeczkę. Ale też jest taki trochę jakby piekący w nos, więc wyczułam tutaj też jakieś takie przyprawy, typu jakiś pieprz, kardamon, wiecie, coś w tym stylu. I on po pewnym czasie tak dojrzewa na taki nieco głębszy, cięższy zapach, ale wciąż ma w sobie tą taką pikanterię i nutę świeżości. Więc E, uważam, że idealny na jesień, że nie jest za ciężki, nie jest za świeży, taki wiecie, beztroski. Mm, I dla osób takich jak ja, które nie, prze-, nie przepadają za takimi mega ciężkimi, słodkimi zapachami, ten jest idealnym kompromisem, wiecie o co chodzi. To jest bardzo elegancki zapach. Elegancki, ale z charakterem, jednocześnie delikatnie świeży, więc ja bym tutaj w makijażu inspirowanym tym zapachem użyła na pewno czegoś żółtego. Jeśli żółć, to już wiem, jaki makijaż zrobię. Ten, który tak bardzo Wam się spodobał w filmie z jesiennymi inspiracjami. Nawet już się ubrałam podobnie, jak byłam w tym filmie, więc zaczynamy. Wszystkie kosmetyki będę wypisywała na dole, żeby poszło nam sprawniej. Zaczynam sobie od takiego ciemnego brązu, który aplikuję w zewnętrznym kąciku oka. Delikatnie go rozcieram powyżej załamania powieki i przenoszę na dolną powiekę w zewnętrzny kącik. Teraz sięgam po coś nieco cieplejszego i pakuję ten kolor w załamanie powieki. Bardzo delikatnie na początku. I nakładam go też na dolną powiekę. Na resztę powieki nakładam ten piękny, błyszczący cień, taki troszkę brązowy, troszkę złoty, troszkę pomarańczowy. Teraz beżową kredką pokrywam kącik, aby lepiej przykleił mi się do kącika cień i sięgam po matową żółć. I ruchem wklepującym aplikuję w wewnętrzny kącik. Delikatnie przeciągam na dolną powiekę i na górną. Dokładam jeszcze odrobinę tego koloru tak pomiędzy tutaj. Brązowa kredka na linię wodną i tuszuję rzęsy. I na usta brązowo-bordowa konturówka, pokrywam nią całe usta. I nasz pierwszy look jest skończony. Uważam, że idealnie oddaje charakter tego zapachu, bo jest otulający, ale z nutką świeżości. Postanowiłam też pokazać jeden zapach męski, bo uważam, że zapachy nie mają płci. Ja sama bardzo chętnie sięgam po męskie zapachy i po zapachy typu unisex, um, ale na pewno są tutaj osoby, które też chętnie by taki zapach kupiły. I tutaj mam Dior Sauvage. No to jest jeden chyba z piękniejszych męskich zapachów, jakie znam. I ja uwielbiam w tym zapachu taką pieprzność. Ja w ogóle uwielbiam takie przyprawowe, pikantne nuty w zapachach, więc ja je wyczuję po prostu, nawet jak będą na ostatnim miejscu po prostu w składzie. <laughs> Ale ten, ten ma dużo pieprzu, ma jakąś taką, wiecie, morską świeżość, ale jednocześnie taką, um, taką drewniano-przyprawową głębię. No piękny, piękny zapach. Ja uwielbiam. Wydaje mi się, że spodoba się osobom, które lubią właśnie takie nieoczywiste połączenia, yy, jakąś taką lekkość, ale jednocześnie dojrzałość w zapachu. Dior Sauvage to jest, to jest taki, taki dojrzały dzikus trochę. <laughs> Kolory Brąz, czerwień. To musi być jakiś mocniejszy make-up moim zdaniem. Ja tutaj widzę jakieś takie czekoladowe smoky eye, ale z jakąś taką nutą czerwieni, może jakimś czerwonym błyskiem, coś takiego. Zobaczmy. Moją bazą będzie cień w kremie i ten cień sobie rozetrę na powiekę, to mi da taką intensywność odcienia. Nakładam też troszeczkę na dolnej powiece i od razu rozcieram. I teraz użyję sobie takiego brązowego cienia i to jest coś takiego mm, o wykończeniu takiego satynowego matu. To nie jest taki, taki płaski mat. Mm, I nim gruntuję sobie ten mój cień w kremie. I głównie wewnętrzny kącik, zewnętrzny kącik, załamanie powieki, dolna powieka to samo, na całej długości. Również wewnętrzny kącik. Mm, uwielbiam takie looki. Biorę sobie czysty pędzelek, którym delikatnie rozcieram sobie krawędź górną i dolną. I jeszcze delikatnie przełamuję takim troszeczkę cieplejszym brązem, bardziej piaskowym. I gdzieś tam sobie delikatnie rozcieram całość. Teraz na środek powieki dodam sobie troszeczkę takiego czerwonego błysku. Delikatnie rozcieram krawędzie, tak żeby ładnie połączył się z tym matowym cieniem. Na linię wodną nakładam czarną kredkę. Delikatnie ją rozcieram i tuszuję rzęsy. A na usta po prostu nudowy błyszczyk. I look numer dwa skończony. Dajcie mi znać, czy waszym zdaniem oddałam charakter tego zapachu. Moim zdaniem to jest właśnie Dior Sauvage. <laughs> Mega podoba mi się to połączenie brązu i czerwieni. Myślę, że jesienią będę częściej je stosować. Następnie zapach dla osób, które nie lubią kompletnie nut słodkich, nut ciężkich, nut pudrowych, jakichś takich przyprawowych, nic w ogóle, nic takiego. Zapach musi być po prostu bardzo orzeźwiający. I Arden Green Tea to jest absolutnie jeden z moich ulubionych zapachów w ogóle wszechczasów, <laughs> można powiedzieć. To jest tak przyjemny, świeży zapach, ale on jest taki świeży, nie świeżo morski, tylko taki świeżo zielony, delikatnie, delikatnie gorzki, bardzo lekki, bardzo orzeźwiający. Ten zapach w ogóle mnie nie męczy. W ogóle mam wrażenie, że ta wersja z paryskich perfum lepiej się u mnie utrzymuje niż oryginał. Używałam oryginału kilka lat temu, więc jakby ciężko mi jest to tak dokładnie zbadać, ale mam wrażenie, że tamten, przez to, że jest właśnie taki lekki i świeży, bardzo szybko u mnie znikał, a ten utrzymuje się naprawdę fajnie. I no, przepiękny zapach, taki lekko cytrusowy, troszkę kwaskowy, mocno zielony, taki wiecie, trawiasto-liściasty i ma w sobie taką nutę takiej goryczy, takiej gorzkości. Bardzo świeże połączenie i fajnie, że ta nuta bazy również jest świeża, bo często te świeże zapachy dojrzewają nam na takie słodkie, bardzo takie ciężkie, a A on jest cały czas świeży. Coś pięknego, uwielbiam na co dzień, uwielbiam na trening, po treningu, na spotkanie ze znajomymi, na takie okoliczności, gdzie nie lubię, jak zapach mi przeszkadza, yy, lubię pozostawiać po sobie taki, wiecie, szal świeżości. To to jest właśnie, to jest właśnie taki zapach. Koniecznie musi tutaj być coś zielonego.
Żeby było troszkę bardziej jesiennie, to myślę, że to musi być taka przytłumiona zieleń, może kaki, coś takiego. Ale żeby właśnie miała tą świeżość, może dodam jakiś taki malutki, żywszy akcent zieleni. Zobaczymy. Zacznę sobie od takiego błyszczącego cienia na całą powiekę. Nakładam go palcem. Przenoszę troszkę wyżej, tak wiecie, w załamanie powieki. I rozcieram zewnętrzną krawędź pędzelkiem. A w wewnętrznej części nałożę ten błysk. I troszkę tutaj, w wewnętrznym kąciku i troszkę na dolnej powiece. Teraz użyję takiej jasnej, przytłumionej zieleni, żeby delikatnie rozetrzeć mój błyszczący cień. Czyli nakładam tutaj ten kolor powyżej załamania, leciutko wyciągam. I mniejszym pędzelkiem nakładam ten sam kolor na dolną powiekę. I pogłębiam zewnętrzny kącik troszeczkę tym kolorem. I jeszcze troszeczkę tym i tym, i tym łapię zewnętrzny kącik i górnej, i dolnej powieki. I dodam sobie jeszcze troszkę połączenia tych dwóch kolorów i nałożę w tym miejscu. A linię wodną pokryję zieloną kredką. Tuszuję rzęsy, a na usta coś lekkiego, czyli błyszczyk z takimi drobinkami złotymi. I nasze green tea gotowe. Ym, zielone, ale wciąż jesienne. Moim zdaniem się udało. Następnie zajmę się zapachem typu unisex. Ja uwielbiam zapachy unisex. Takie pomieszanie trochę tych, w cudzysłowie, męskich i damskich połączeń damskich nut. I to jest, to jest tak oryginalny zapach. Jeden z bardziej oryginalnych, nietypowych, nietuzinkowych zapachów, jakie kiedykolwiek wąchałam. Tu jest bardzo nieoczywista kompozycja, bardzo bogata, bardzo głęboka i nawet ciężko ją w pewnym stopniu opisać. Kompozycja jest orientalno-drzewna, mocno czuć tą drzewność, <laughs> ale też jest w pewnym sensie świeża i mocno, mocno pikantna. Tutaj w nutach zapachowych mamy agar, brazylijskie drzewo różane, kardamon, pieprz syczuański, drzewo sandałowe, wetywera, fasolkę tonkę, wanilię i bursztyn. No i mocno czuć tutaj takie nuty właśnie tego pieprzu, tego kardamonu, bo jest taki pikantny, właśnie piecze delikatnie w nos. Ja uwielbiam, uwielbiam takie zapachy. I jest mocno drzewny i taki wręcz... Powiem Wam, że jak, jak wącham ten zapach, to jest w nim coś takiego świeżego, taka właśnie męska nuta, w cudzysłowie. Nie powinnam w ogóle używać tego określenia, ciągle go używam. <laughs> Ale jest w nim coś takiego brzydkiego w tym zapachu. Coś takiego... Jakaś taka nuta taka, wiecie, żywiczna. Jakaś taka może dymna, coś takiego. Jest w tym zapachu coś takiego brzydkiego, co mega, mega przyciąga. I jak się sztachnęłam po raz <laughs> pierwszy tym zapachem, to mówię, ojej, co to? Ale po chwili Po prostu moja miłość do tego zapachu rozkwitła i jest to mój jeden z absolutnie ukochanych zapachów i ten zapach staje w moim takim top trzy ulubionych zapachów ever. Ciekawe połączenie, że z jednej strony czujemy świeżość, jakąś taką korzenność, pikantność i jakąś taką duszność właśnie taką dymno-żywiczną, coś takiego. I jaki kolor by go oddał? To by musiało być coś z charakterem. Spróbujmy. Pójdziemy sobie w coś bardziej edgy, zrobimy graficzny look przy użyciu kremowych eyelinerów. Mam tutaj taki w takim ciemnym metaliczno-brązowym odcieniu i od niego sobie zaczniemy. Kośnym pędzelkiem zaczynam rysować kształt od zewnętrznego kącika, tak jakbym chciała namalować kreskę. Przeciągam dalej, aż do wewnętrznego kącika. Tutaj ponownie wypełniam kolorem przestrzeń w wewnętrznym kąciku. Delikatnie zaznaczam tutaj też dolną powiekę, wewnętrzny kącik i przenoszę na linię wodną. Tą dolną część podkreślam jeszcze eyelinerem w brązowym kolorze. A na środek powieki nakładam toper z taką nuteczką różu. Tuszuję rzęsy i spróbuję z szarymi ustami. Ja wiem, ja wiem, że ten kolor ust jest mało użytkowy, ale uważam, że ten zapach zasługuje na specjalną, wyjątkową oprawę. Zawsze możecie sobie zmienić na jakiś ciemny brąz na przykład. No mi podoba się absolutnie, absolutnie megaśnie. <laughs> I na koniec też przepiękna kompozycja świeża, ale już nie taka, nie taka typowo świeża. Jest to Acqua di Gioia od Armani. I ta kompozycja jest świeża, ale ta świeżość już mi, już mi się bardziej kojarzy z taką morską świeżością. Ma tutaj w sobie takie kwiatowe nuty, troszeczkę owocowe, więc ta świeżość jest właśnie troszeczkę taka, wiecie, bardziej bryza, taka leciutko, leciuteńko słodka, ale słodka nie od, wiecie, jakiejś wanilii czy czegoś takiego, tylko bardziej słodka pod kątem takich nut delikatnie owocowych. Bardzo ładna kompozycja i to jest też fajne rozwiązanie dla osób, które na co dzień lubią świeże zapachy, ale może chciałyby na jesień mieć coś, co by będzie jakieś takie delikatnie otulające, może nie takie świeże jak green tea. Mm, ponieważ ten zapach właśnie delikatnie dojrzewa w taki słodki zapach, ale słodki właśnie od owoców, nie taki obciążający, ciężki, bo on jest wciąż taki delikatnie kwaskowy, ale mamy tą taką dojrzałość w, gdzieś tam w tych głębokich nutach. On będzie dojrzewał delikatnie, ale wciąż będzie lekki. Więc jeżeli szukamy czegoś, co będzie leciutko słodkie, ale takie, mm, takie delikatne wciąż, wciąż takie delikatnie orzeźwiające, to jest bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Jest przepiękny, świeży, owocowy, taki lekki, ale, ale nie infantylny. Tak bym to ujęła.
Mm, kolor niebieski, może, może jakiś turkus, jak aqua, no to aqua. I znalazłam cień, który będzie idealną bazą do tego makijażu. Mianowicie jest to taki błękitno-turkusowy błysk, ale na brązowej bazie, więc będziemy mieć ten jesienny klimat. I dodatkowo rozetrzymy sobie to wszystko lekko fioletami, bo niebieski turkus z fioletem, coś pięknego. Zacznę sobie od nałożenia tego cienia na całą powiekę i rozcieram pędzelkiem. Teraz odrobinką fioletu jeszcze dokładniej rozetrę sobie te zewnętrzne krawędzie. Wracam do błyszczącego cienia, który nakładam na dolną powiekę, mniej więcej do połowy oka. I teraz matowym fioletem przyciemniam zewnętrzny kącik. Ten błyszczący dodaję jeszcze w wewnętrznym kąciku. I maluję jeszcze turkusową kreskę. Nie mam takiego eyelinera, więc nakładam po prostu turkusowy cień na mokro. I ten sam kolor na linię wodną. Myślałam o turkusowej maskarze, ale myślę, że będzie już too much, więc klasyczna czarna, a na usta błyszczyk z taką leciutko fioletową nutką. I Acqua di Gioia w wersji jesiennej jest gotowa. Moim zdaniem to połączenie kolorystyczne to jest po prostu jakaś petarda. Musicie koniecznie go spróbować.
Into what I'm not.
I kochani, to był już ostatni makijaż w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że znaleźliście dla siebie jakieś fajne inspiracje na jesienne makijaże, jak i na zapachy. Jeżeli chcielibyście wypróbować któryś z tych, które pokazywałam dzisiaj z paryskich perfum, albo jakieś inne, to mam dla Was kod rabatowy lips piętnaście i możecie wykorzystać piętnastoprocentowy rabat na wszystkie zapachy paryskie perfumy z wyłączeniem oryginałów, bo i na jej stronie można również zakupić oryginalne. Dajcie mi znać, czy znaliście tą markę, czy używaliście ich wcześniej, co sądzicie na temat zapachów inspirowanych, czy korzystacie z takich zapachów i czy macie któryś z tych, o których mówiłam dzisiaj i czy również pałacie do nich miłością. Jeżeli nie, to dajcie mi znać, jakich zapachów Wy używacie, jakie Wy nuty wybieracie na co dzień, na jesień, na wieczór. Jestem bardzo ciekawa, jakie zapachy trafiają w Wasze gusta. Koniecznie piszcie i bardzo dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!
To you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya.